Czterdziestu procent gatunków ptaków spada. Mamy powody do niepokoju. Ale istnieje nadzieja. Udało się ocalić takie sławne gatunki jak bielik amerykański czy kondor kalifornijski. Nowoczesne programy ochrony zwierząt dowodzą, że niejedno jest możliwe. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku na wolności pozostały jedynie cztery pustułki maskareńskie. Obecnie jest ich sto razy więcej, dzięki kontroli drapieżników oraz rozmnażaniu w niewoli. Mieszkańców oceanów również należy chronić. Wieloryby potrzebowały pięćdziesięciu milionów lat, by stać się wspaniałymi gigantami głębin. Lecz wielorybnictwo na skalę przemysłową w zaledwie dwa stulecia doprowadziło wiele z ich gatunków na skraj zagłady. Tylko w dwudziestym wieku zabito niemal trzy miliony wielorybów.
It's unthinkable now that we to the extent of, in the case of humpbacks, cutting down their population ten percent of what they were globally.
Tępiliśmy wieloryby na niewyobrażalną skalę. W przypadku humbaków ich populacja spadła do dziesięciu procent dawnego stanu. Niemal zupełnie wyginęły.
They were almost for sure within reach. We only stopped whaling on northern Vancouver
Na północy wyspy Vancouver połowy wielorybów zakończyły się dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku.
Humpbacks we stopped in nineteen sixty-five.
Polować na humbaki przestaliśmy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym.
So we saw them differently. We saw them as a, as a resource.
Patrzyliśmy na nie zupełnie inaczej. Widzieliśmy w nich towar.
But with humpbacks, we have a second chance.
Teraz mamy drugą szansę. Niektóre gatunki waleni pozostają krytycznie zagrożone wyginięciem, ale w wielu przypadkach zakazy połowów pomogły. Humbaki odrodziły się.
Mama, daj mi tą maść, mama.
Populacja płetwala błękitnego.